Nie wiem, o co chodzi od samego rana, ale chłopaki non stop gadają, że Serbian Lady chce nas zabrać do McDonalda. Ponoć mają być jakieś kupony i tak dalej. Daniel, o co chodzi w ogóle, stary? Co Jack gadał, że Serbian Lady chce nas zabrać do Maka?
No stary, on się z nią tak zakumplował, że teraz, wiesz, restauracyjki, wyjazdy, te sprawy. No i teraz cały dzień o tym McDonaldzie cały czas mówią, nie?
Ale stary, jakie kupony w ogóle? Gdzie jest Jack? I o jakich ona kuponach gadała w ogóle? Serbian.
Stary, ona ma jakieś specjalne kupony, takie wiesz, że nie wiem, dogadała jakąś współpracę czy coś takiego.
Ale przecież ostatnio był Minecraft w McDonaldzie, to jak może być serbskie kupony Serbian Lady, stary?
No właśnie.
I skąd? Gdzie?
Ona coś mówiła, w sensie mi się wydaje, że ona po prostu była zazdrosna i ogarnęła sobie taką samą współpracę jak z Minecraftem.
Współpracę. No tak, przecież my mamy po 100, 200 tysięcy, nawet po pół miliona wyświetleń, więc ona mogła dostać współpracę. Co ty tu robisz?
O, dzień dobry panowie, witam was.
Stary, jakie kupony, o czym ona gada non stop? I gdzie ona jest w ogóle? Skąd jak ty tego baseballa z lodówki wyciągnąłeś? Co jest?
Magia! Co się dzieje?
Stary, od rana coś słyszałem o jakichś kuponach z McDonalda. Gdzie jest Serbian Lady i o co jej chodzi w ogóle, stary?
U, pokażę ci, ale najpierw pokaż rękę, pokażę wam sztuczkę z gumką tutaj.
Dawaj, pokaż, no.
Uwaga, zamknij oczy, to będzie wróżenie z gumek. Uwaga!
Ała!
<laughs> No debil, no.
Stary, ja się założę, że skoro ona się z tobą ziomkuje, to albo bierze prysznic u ciebie w łazience.
Stary, oni pewnie razem śpią nawet.
No. Nie no, myślisz, że śpią?
No mówię ci, przecież to są takie ziomalki. Na 100%. Zobacz.
Co jest? No ja.
I mówiłem, że on normalnie z tym śpi. Czaisz?
Co jest za odklejka, stary?
I to jeszcze najlepsza rzecz. Jack pewnie sam jej ogarnął tą współpracę. Bo ona oczywiście ani B, ani M, tylko ona...
A, bez... No tak. Bez kitu przecież...
Nie to, że się śmieje. Tylko może czekaj cicho, bo ją obudzimy. Chyba, że mamy ją obudzić.
Nie no, nie, na razie nie. Stary, bez kitu Jack coś wspominał o współpracy z McDonaldem, że zawsze marzył, pisał z nimi i tak dalej. No ale nie mów, że podpisał ich na Serbian Lady, człowieku. O co chodzi w ogóle? Serbian! Co jest?
Co jest ty? Patrz, co ona mi dała, jakieś kupony.
Co?
Kupon grozy, zamów zestaw krwawa serbka.
Ej, to są znaczki McDonalda normalnie.
Zestaw krwawa serbka, no. Czyli ty bez hitu może ten merch zrobili.
Ty, Jacku!
O, dzień dobry! Śniadanie przygotowałem dla mojej ukochanej koleżanki. Przesuń się.
<laughs> Co jest?
Witam serdecznie, jak ci się spało?
Patrz, to jest jakaś sparaliżowana.
O.
No, masz.
Ona normalnie się go boi.
Tylko poczekaj, bo ty lubisz tak, musisz się odwrócić, tak jak zawsze mówiła, że musisz się odwrócić.
No.
Ach, smacznego. <laughs> Smacznego.
No.
Oj, przepraszam, <laughs> sorry, przepraszam, serio, myślałem, że tak lubisz jeść te owoce.
No ona tak coś gadała.
Wczoraj mi tak mówiła, że lubi, jak się rzuca w nią owocami.
Dobra, ja proponuję, jedźmy do tego Maka i zapytajmy, najwyżej wyjdziemy na debili.
Dobra, no to dawajcie. Tylko serio.
Idziemy.
Odwalają, co wy w ogóle robicie?
Jedziemy do Maszka. Do Maka dzisiaj?
Do Maka. Woohoo! Ale cóż, no oby to była prawda. Let's go, panowie, do auta. Co tam jest napisane?
No stary, kupon grozy, nie? Albo kupon zestaw.
Pokaż, pokaż do kamery, pokaż, niech tam co tam jest.
Pa, zobacz, co się dzieje.
Niech przeczyta Jack.
To jest...
Ło!
Niech pokaże, że umie czytać.
Jak ty żeś to wykminiła?
Stary, to jest bez kitu, to wygląda normalnie jak oryginał, nie żadna podróba.
O ty lumpie święty. Ej, ja czytać jej. A, dobra. Kupsyn! To w ogóle po jakim to jest języku?
Kupsyn? No to po serbsku, stary.
Tak, Serbian? To jest po serbsku?
Mhm.
Ło, kupsyn zestaw!
Okej.
Ej, trochę po polsku, trochę po tym. Zajebiste. Ej, fajne.
No mówię ci. Ciekawy jestem właśnie, jak wyglądają te nowe, jakby, wiesz, dania. Nie wiem, dania, czy co to jest?
Tak.
No jedzenie, kupony, zestawy, stary, zestawy.
No takie jedzenie, nie?
Dobra, moi drodzy, teraz wielka chwila. Ja czuję, że wyjdę na debila zamawiając to. <laughs> Co się śmieje?
Ja skisnę na tym odcinku.
Skiśniesz.
Człowieku, jest współpraca, wszystko jest G.
Tak, to ja poproszę te serbskie zestawy. Okej. Jasne, rozumiem. Nie, to wszystko. Jeśli ten zestaw wchodzi, to poproszę tylko to.
Zapraszam dalej, dziękuję.
Dziękuję. Trzeba to oderwać. To schodzi normalnie.
Nawet nieźle się odrywa, no.
Ale patrzcie, że to jest na takim kartonie, co nie?
No. Jak oryginał, tylko że trochę inna wersja jakby.
No.
Fajne.
Trzymaj. Ej, ale że picie jest? No ale to dobra, zaraz...
Posrane, że oni w ogóle kolekcjonują te.
Happy Meala zaraz rozpakuję, tylko musimy jechać tam, gdzie Serbian Lady pokaże.
Dobra.
Jakimś cudem Jack się dogadał, że ona nam wskazuje, gdzie mamy jechać i otworzyć tego Happy Meala. Zresztą sami zobaczcie, widzowie.
Ej, masz w lewo skręcić. Czemu tam śmieci już są jakieś?
Ej.
Też z maka? Są śmieci z maka!
No bez kitu, patrzcie! Już ktoś tu był i otwierał normalnie Happy Meala z Serbian Lady. Co jest? God damn it. Dobra, idziemy na maskę auta i testujemy nowego Happy Meala Serbian Lady. Chciałem tylko powiedzieć, że pierwszy kupon już zużyliśmy, to jest niby niebieski. Nie wiem, o co z tym chodzi, że niebieski, ale pani nam powiedziała, to się nie nagrało, bo Daniel przeciął kamerę. Pani powiedziała, że nie możemy wszystkich naraz przetestować, tylko musimy po kolei. Ej! Co jest?
Serbian, musisz uważać na kamerę, bo w ogóle wchodzisz w to.
No właśnie, zasłaniasz! Zobacz! Ej, kozak! Co to jest?
Serbia Mil! Wow!
Serbia Meal! Nice!
Ej, zajebiście wygląda.
Ej, co jest? Ej, czekajcie.
O nie! Co to jest? O nie, znowu za dużo sosu.
Czekajcie. Co? Z czym to jest?
Nie.
Z robalami jakimiś, stary.
Nie.
Dobra, co tu jest?
No i chuj.
Co? Ej, czekaj, czy widziałeś kiedyś tak spalone nuggetsy?
Czy ty normalna jesteś na ten swój łeb, głupi?
No właśnie. Cymbal.
Ach.
O, rzucił ją nuggetsa.
Jak węglem, sorry.
Nie rzucaj węglem, człowieku.
Przepraszam, nie chciałem.
Nie wiem, czy ja chcę.
Puszczało cię do końca?
Spróbujcie chociaż, no.
Ona Serbian, to jest twoje, prawda? To damy ci... O!
To ładnie pachnie pewnie, chociaż.
Ładnie pachnie. Dobra, to dawaj kamerę, ja pójdę na kamerę.
No próbuj to, stary. No co?
Jesteś chory, zawsze mówili chłop jak dom, to stoję.
Nie no, ale to nie może być złe, no stary, to jest z McDonalda, więc to jest niemożliwe, żeby to było takie złe.
No próbuj! No to jest zestaw...
Nie!
To jest Serbian Lady.
No!
Co?
Przestrzegam cię, chłopcze. O
Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Fu.
O Jezu. O Jezu.
Człowieku, teraz będę miał czarną ślinę, to są... Nie, to jest o tak obrzydliwe, nie wiem co to jest za sos. To jest człowieku, nie wiem, z jakiejś krwi albo z czegoś. Ale Jack, no nuggetsa mógłbyś spróbować.
Przecież rzuciłem w kamień i ją noga prawie złamałem jej nogę.
No.
Mogę, że możemy zrobić, kto dalej kopnie to. O.
Dobra.
To jest takie twarde jak kamień. Jest!
A.
Uwaga, leci!
Tutaj, tutaj, tutaj upadło.
Dobra.
Dobra.
Teraz pa.
Teraz Daniel.
Haha,
Dalej, dalej.
Stawiam, że ona nawet ani razu tego jeszcze nie próbowała.
No jak przecież opędzlowała na kamerze widać.
Z mordy jej wali jak z psiego pyska, jest tak samo.
No. No stary, zobacz.
Zostaw to.
Ej, w ogóle kupony zrzuciła tutaj.
Patrz, nie chcę dać jeszcze. Ono jest strasznie samolubne. A co jest w następnym kuponie?
O.
No nie wiem, stary, zobacz.
Bo trzeba wyjechać po następny kupon.
Ma być czarny niby. To jest...
Kupon.
A to jaki był?
No to był serbski pierwszy etap, a drugi jest grozy.
I to nie był czarny wcale nic? Przecież to <coughs> jest obrzydliwe, to jaki czarny jest?
Nie wiem, no był, ale spalony. Kolejny kupon grozy jest.
Czemu ona jest z nożem?
Dobra, to jedźmy po kupon grozy zaraz jakoś.
Teraz jedziemy, Serbia.
Jedziemy, let's go. Poproszę ten kupon Serbian Lady. Tak, tak. Mhm. Już daję, pokazuję. Ten czarny. Dobra, podjeżdżamy do następnego okienka. Let's go. Znowu kola w tym zestawie? Dobra, niech będzie.
Ej, tamta ostatnia była dobra.
Trzymaj, stary. Znowu wychlejesz kolejną.
Nie, nie dlatego mówiłem.
Poproszę. Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
O Boże, ty czekaj, bo tu jest... Po dwa pani mi dała dwie rzeczy. Tamto. Weź to za... Patrz, od razu zabrała, co jest?
To? Mhm. Zostaw, będziemy unboxing na filmie robić.
God damn it. No nikt nie od tego nie otwiera, no. Później musimy, no przecież ja nie widzę, co jest. Unboxing ma być. Co to jest w ogóle? Ej, ten jest serio cały czarny. Jest tak.
Masakra.
Jest McFlurry, który wygląda... O fuj, jak on śmierdzi, stary! Co to jest?
To jest chyba z tym samym sosem co wtedy.
No nie wiem, stary, ale...
Otwierać to?
No, otwórz.
Co, jak to wygląda w ogóle? Co to jest?
Nie, no to jest żyg.
Stary!
Przecież to nawet nie jest żadne McFlurry.
Co to kurde jest?
A dali tu jakąś łyżkę?
Ale patrzcie w ogóle...
Czy tam jest robak?
Tak, czekaj, muszę
Czekaj.
Czy tam jest ślimak?
porównać.
Nie wiem, patrz co to jest w ogóle.
Ja myślałem, że to ślimak. O fu.
Ej, stary, czekaj, muszę porównać z poprzednim. Czekajcie, uwaga. Delikatnie.
Jak z poprzednim?
Gdzie jest ten poprzedni? A, wyrzucony. Dobra.
No przecież wyrzuciliśmy śmieci normalnie.
A co było w poprzednim? A no tak, my kopnęliśmy wszystkie nuggetsy.
Śmieci wszystkie tam. Ja tego bym nie zjadł.
Wzięliśmy i wywaliliśmy, dobra, nieważne.
To co, dobra, to ty, G, próbuj tego.
O
Nie, no
No
fu.
stary!
próbuj, no ja spróbowałem burgera. Jak coś to wyplujesz tu w krzaki normalnie.
Przecież to jest spleśniałe w ogóle już widać od razu.
Co, dobre? G jest, nie? <laughs> No nie, no nie może być coś takie złe. Najgorszy to jest ten sos, nie? Ten czarny sos, ja nie wiem, z czego oni to robili.
Kurde, obrzydlistwo, stary.
To jest jaki... O Boże, sraka maka maka.
Kolejna rzecz, całe czarne frytki i to, patrzcie, z włosami, weź pokaż, widać na kamerze Jackson?
Z włosami.
Oj, chyba nie, pokaż. O Jezu, są.
Patrz ile włosów. Jakie kłaki tu są.
O jest, widać, widać. O, co? Znowu ten czarny sos.
I weź to spróbuj.
Ja tego...
Jaki bullshit.
Nie, nie, no ale patrz, one są nie dość, że przyjarane, to jeszcze znowu tym sosem zalane. Ja nie wiem, w sensie, a co to w ogóle ma wspólnego z Serbian Lady ten sos czarny?
No, stary, jak to co? No przecież Serbian Lady czarna, przecież ta maść i tak dalej była zawsze w filmach, co nie?
Włosy, maś, oczywiście, że tak.
No, dokładnie, stary.
Czyli, że to jest taki motyw włosów jej jakby.
Nie, genetyczny.
Ej, czekajcie, bo jest zabawka normalnie.
Malfunkcja genetyczna.
Pokaż.
Stary, patrz, jest zabawka.
<laughs> To jest...
Ty, co jest?
To jest
Co to jest, stary?
Córka Serbian Lady.
Serbian Baby to jest.
Ej, serio. Ja nie chcę mieć z tą zabawką nic wspólnego, stary. Kompletnie nic.
No.
Stary, zobacz, ręka.
Dobra, czekaj.
No rusz ręką jej. Co?
Dobra, jeszcze raz.
Czekaj, no weź drugą teraz, lewą rusz.
Pa.
Ej, normalnie.
Czaisz? Czaisz, co się dzieje?
To jest laleczka sterująca Serbian Lady. To jest najlepsze. To jest moja zabawka, ty, bo to było w moim zestawie, dobra.
No to masz, to teraz...
Zarąbiste! Mamy kontrolę.
Ej, nice! Dobra, został nam trzeci kupon. Mam nadzieję, że jeszcze raz dostaniemy w tym McDonaldzie, ale ten już otworzymy w domu. Patrzcie, z głową niby. Nie wiem, o co chodzi. I to jest, patrz, faktycznie po serbsku, bo tu jest zostaw zestaw krwawa serbka. Kup są zestaw. Mac, w ogóle ma być Mac kotlet. Mac kotlet, który podobno mruczą. Czyli z kotu.
Co? Z kota. Dobrze, z kota jemy dzisiaj.
Nie wiem, co to za w ogóle za pomysł.
Więc podjeżdżamy pod Maka, bierzemy kolejny zestaw i zobaczymy, co tam było, co tam będzie w ogóle do zjedzenia. Let's go. Dobra, moi drodzy, teraz dostaliśmy informację, że tu ma być ten trzeci, ostatni zestaw. W tych kuponach, które przed chwilą zgubiłem i teraz je znowu zgubiłem, nie wiem gdzie.
Ja mam, czekaj.
A, ty masz, dobra.
Tu masz, trzymaj.
Dobra, trzeci zestaw ma być z głową, więc jestem ciekaw, czy to będzie zabawka głowa, czy to będzie coś do jedzenia z głową.
Pewnie, że z pomysłem.
A, że jest pomysł.
Że z głową i że może wybierzesz, co chcesz w ogóle, po prostu. Serbian, co żeś zaplanował na trzecie? Z głową, na głowę, po prostu z głową, zajebiście.
A my co, czekamy w kolejce po nasze kupony, ostateczny kupon finałowy. Mam nadzieję, że naprawdę tu się zaskoczymy pozytywnie i będzie w końcu coś smacznego, bo Jack jest na pewno bardzo głodny i ja też.
Tu właśnie, tu jeszcze fryty są, ja je będę podbierał komuś.
No to jedz, no stary. Ja i tak tego nie będę jadł.
A few moments later.
Okej, to odrywamy naszą trzeci kuponik, żeby już przygotować się i dać pani... No, żeby nam dała tego ostatniego Happy Meala upragnionego, no. God damn it. Proszę bardzo, tak? O, dobra. Dziękuję bardzo. Do widzenia, miłego dnia. Ej, naprawdę bardzo miła obsługa tu jest, co nie?
Ten w ogóle jaki wielki jest ostatni, czerwony cały.
God damn it. No, stary, bo tu jest... No łeb ma być. W ogóle zobacz, włosy już tu wystają, stary.
To jest co fu?
Trzymaj.
To jest Serbian Meal. O fu, zostawiam to, ty nie dotykasz tego.
Serbian Meal. Nie dawaj jej, bo ona to otworzy.
Chłopaki, zabrała i nie otwiera, przytuliła i nie odda.
Stary, nie dawaj jej tego. No przecież ona to zabierze i zeżre.
Oddaj to, oddaj. Ała, ała, dobra, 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 zostawiam, zostawiam.
Jedziemy do domu, nie ma jedzenia w aucie. Dopiero w domu sobie wyjmiesz Serbian. Na ostatnie otwarcie Happy Meala stwierdziłem, że ubiorę się na bogatości, moi drodzy, bo zobaczcie, Serbian Lady już czeka, żeby tutaj tylko otworzyć naszego ostatniego Happy Meala. Ponoć tu ma być głowa. Nie wiem, ile z tym prawdy. Spokojnie, Serbian, spokojnie. Dobra, co tu jest? Ej, chwila. Ej, to jest naprawdę głowa! Co jest, Serbian? To jest naprawdę głowa! Ej! Oddawaj to, Serbian! No nie, przecież ona zaraz pójdzie. Nie! Wracaj! Serbian! Ona uciekła do sąsiada, przecież teraz będzie przewalony, zadzwonię zaraz na policję czy coś. God damn it, widzowie! Co się odwala? Wracaj, bo cię auto uderzy, Serbian! Jeszcze psy szczekają, no tragedia, widzowie. Dobra, zostawcie suba na tym kanale, jeśli wam się podobał ten odcinek i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, yo!